Hej, cześć, witajcie, z tej strony Kaktusik Andrzejo, witam was w kolejnym odcinku z Minecrafta, drugi odcinek z mojego serwera. Mm, Pewnie jak to widzicie, to już jest wrzucony pierwszy początek. I ogólnie sprawa z tym serwerem wygląda tak, że e, kilka było niedociągnięć, ogólnie tak dziwnie jeden anti-cheat działał, musieliśmy go wyłączyć, w każdym razie potem były jakieś problemy, że cofało itemy, jak się wbijało na serwer. Jak się wychodziło i wbijało, to potem skrillowało itemy. I bardzo szybko głód spadał. No i ogólnie ja to naprawiłem wszystko. Także w tym pierwszym odcinku może być trochę tak wyglądać gorzej z tym wszystkim, ale ogólnie też nie było źle, coś tam znaleźliśmy i tak dalej. Yy, yy, także jest okej, wszystko. No i dzisiaj drugi odcinek, ja będę trochę teraz chodził po kopalniach i takie rzeczy ogarniał nowe, nie? I postaram się jutro, może jak mi się uda ogarnąć Pawła albo kogoś, to nagrać kolejny odcinek. W każdym razie dzisiaj postaram się wam wrzucić ten, który będę nagrywał teraz, który nagrywałem kilka dni temu przed wyjazdem, bo ja też byłem przed wyjazdem, więc potem nie miałem czasu, żeby to ogarnąć, ale teraz już jestem, więc będzie można to zrobić. Więc dlatego wam to mówię, że już zostały te rzeczy naprawione, już jest wszystko spoko. Także przechodzimy do odcinka w sumie. Dobra, no to ja jestem ogólnie w kopalni. Z tamtego miejsca wyszedłem, tylko muszę czekać, muszę sobie trochę podgłośnić. Gdzie są Music Sounds? Tutaj. Dobra. Powiedzmy, zrobimy to jakoś tak. I teraz tak. No mamy już trochę tych rzeczy. Mm. I na dół ja bym zszedł jeszcze. Potem spróbował zejść tylko sekundę. Dobra, więc ja bym spróbował zejść e, tutaj na dół, e, bo też bym chciał sobie ogarnąć e, taką ważną rzecz jedną, czyli butelkę z wodą. E, I więcej węgla przede wszystkim też. No generalnie jest tutaj duża kopalnia na pewno, więc yy, będzie co robić. Ja tylko sprawdzę, czy to tak mocno się zrywa. Tu jeszcze się zarwie raz. Ale nie, dobra. Nie ma nic ciekawego. Siemano. Nie wiem, czego szukasz. Rozumiem. O, ko- kolega! Siema. Wow, ale mnie teraz wybiłeś. Dzięki. Eee... E, ty! Ziomek. Na początku już mnie atakują. Sam początek rozgrywki. Początek odcinka i jestem już... Mm, dobra, to sobie wykopiemy to. Mm, też się może przydać. Mamy trochę lapisu, ale w sensie niedużo. Też bym chciał niedługo zacząć szukać jakiegoś miejsca na bazę. Taką stałą bazę, żeby szybko to sobie zrobić daleko od tego miejsca. Um.
Dobra. Co tu jest? Eee, chyba nie ma nic, co by mnie interesowało, ale jakbym spadł na dół, to by to mogło być ciekawe dosyć przeżycie. Kurde, szkoda, że nie mam... Zapomniałem sobie wgrać tego Optifine'a. Szkoda, że nie mam go. Dobra, tu jest ogólnie dużo mobów, więc będzie ciekawie. Nie chciałbym zginąć przede wszystkim. Więc może zanim to, to sobie zrobimy, powiedzmy, jakieś rzeczy. Coś umiera w tle. Albo ktoś. O Jezus, dobra, muszę deski wziąć, wrzucić, e, żeby to przepalić. E, węgla już nie mam niestety. Chyba że jest gdzieś tu, ale nie widzę. Oj, tych mobów jest tutaj dużo. Widzę. W sensie troszeczkę jest. Tutaj są stare mosty. Ale żeśmy trochę poginęli prawie, nie byliśmy, nie byliśmy, w sensie były te bugi trochę też nie. Ale teraz fajnie, że wszystko już działa, spoko. Mm. Dawaj. E, I bym sobie przydałoby się zrobić już pierwsze itemy jakieś tutaj. To powiedzmy. Z tego zrobimy jeszcze klatę właśnie. Klatę sobie jeszcze zrobimy. I resztę sobie zrobimy potem już w sumie. Dobra, to jak to się przepali, to do was wrócę po prostu. Mamy to przepalone, więc sobie zrobimy klatę z tego. I może mieczyk w sumie jeszcze, jakby się dało. Ehm, dobra, mamy Iron Sworda. Więc teraz to sobie skopiemy, bo to się można przydać ogólnie. Będziemy chyba skakać w dół. Kurde. Dobra. O kurwa. Y. Fuck, tego jest więcej niż myślałem, że będzie. Czemu tego jest tutaj tak dużo? Co tutaj się dzieje? Kurde, trzeba ich wszystkich pozabijać teraz. Ja nic w ogóle nie wiem, co się dzieje. Totalnie. <gasps> Diamenty, ej! Co jest? Jeden, ale zawsze coś. Nie pieprzej. Ja mam miecz przecież. Aha. Fajnie. Fajnie, że was tutaj taką ekipę żeście zmontowali zajebistą. Dobra. Poklepałem ich. Jeszcze ciebie. Rozumiem, że chcesz dołączyć do kolegów.
Dobra, dostał. Um. Kurde, ale to jest dużo do zwiedzania w tej... W tym... O, już... Dobra. Z tą to ja akurat może wybuchnijcie, co? Nawzajem. Ciebie by fajnie było, gdybyś zginął też, co? Może da się to osiągnąć, czy nie? Dobra. Pokopmy trochę tego żelaza. Jakieś rudy by się przydały tutaj e, gdzieś. Dobra, ty mnie nie interesujesz akurat. Em. No. Kurde. Ekipa Freeza normalnie. Kurde, skąd się wziął tutaj villager enchantowany? Ja czy... Boże. Nie wiem jaki. Dobra. Gin, gościu. Też gdybyś mógł umrzeć. Dobrze, go lej go. Dobra. Jednej rzeczy nie zauważyłem, że trochę mam mniej życia niż miałem. Leżysz. Diamenty nie, to była tylko skóra zombiaka. Dobra. To będzie coś szło na mnie znowu. Ja was jest, ich jest dużo tutaj strasznie. Tych potworów. Naprawdę. Ten już się striggerował na mnie też. Miło. Normalnie same potwory są po prostu. Kurde, naprawdę. W sumie, czego ja się spodziewałem? Ale mi dałeś teraz hita w locie. Dobra, nara. Ale mi się przyda to. Fajna rzecz, że plecy mi ktoś robi. No właśnie. No musisz, musisz mnie tak straszyć. Czy ja wiedziałem, że on jest za mną, ale nie wiedziałem, że tak blisko jest. Tu coś jest? Chyba już nic nie ma. Nie, no proszę was. Nawet nie sprawdziłem wszystkiego tutaj. Nie ma węgla w ogóle. Gdzie tu są rudy jakieś? Takie normalne. Skąd ty się tu wziąłeś? Pytam. Pytam się, skąd się tutaj wziąłeś? Widzę, że... O kurde.
A możesz iść, ale możesz. Szkielety są najbardziej denerwujące tutaj, naprawdę, w tej grze. Po prostu to jest taki nerwowówka z nimi, że to jakiś jest szok. Kolejny, kurde, przyszedł się pobawić z nami. Ja tu zaraz zrobię level po prostu jakiś setny. Kurde, muszę to poświetlać wszystko, bo... Patrzcie, ile tego jest, no przecież tu się nie da. Nie da się. Legitnie. Się nie da, ja ledwo przebiegłem przez to. Hmm. Co ja mogę teraz zrobić? Tu jest opuszczona kopalnia. No ale nawet żadnej takiej większych rud nie jestem w stanie zebrać, bo mi tutaj ciągle coś atakuje. Po prostu same są potwory. A tu muszę znaleźć jakiś węgiel, a tu nie ma węgla. Jaki to jest w ogóle poziom? Um, minus siedemnasty. Mhm. No serio, serio, where węgiel jest. Naprawdę. Bo najbardziej mi jest teraz potrzebna ruda węgla. To jest w ogóle spawner, dobra. Ale fajne miejsce, żeby zrobić... Wow. Ta, spodziewałem się. Mhm. Jak wy mnie lubicie, co nie? Dostanę zaraz trutkę, kurna. Slime się net pojawił, no. Kuźwa. Fajnie, co nie? A wy jesteście jeszcze bardziej agresywne niż tamte w ogóle. Ale w sumie to się może nam się przydać slime do jakichś tam tłoków czy coś. Czegoś tam innego. Dawaj, lepiemy się. dziesięć slime'ów małych. Ty mnie nie będziesz atakować, dobra. Z tą bym się musiał rozprawić. Tam są dwa szkielety jeszcze. Idę się z nimi pobić już. Klepa ostateczna. Dobra, chodź. Dwa razy dostaniesz. Ty... O! Jest ruda jakaś. Dobra. E, co tu za ruda jest? To jest żelazo. A tam jest kolega zombie, który nagle przyszedł tak szybko.
Coś tu jeszcze było? Czy jakby nade mną coś chodziło? Boże święty, co tu się dzieje? Naprawdę. Muszę sobie zrobić tego... Ym, teksturpaka, żeby mi otaczało te. No nie, no. Nie, no ale patrzcie, ile tu jest tego już od razu. Co, idźcie. Nie chcę mi się z wami gadać. Co ty tu robisz? Książkowy. Jakiś, kurde. Ale to ciekawe jest dosyć. Tu mam villagera, znaleźliśmy. Nie wiem, czemu tak idziesz na mnie. Dobra, muszę i tak cię zabić, bo widzę, że mi nie dasz spokoju. Fajnie, marchewka. W sumie marchewka by mi się przydała akurat. Do czegoś ciekawego. Ej! Ale ty idź, tak? Okej? Jakim cudem ty przechodzisz przez moją tarczę? No, co jest, no? Halo? Jakim cudem nagle was trzydziestu się zrobiło? Walnie mnie coś, po prostu mnie coś pierdzielnie zaraz. No, przecież tu na każdym kroku coś jest. Czemu tu węgla nie ma? Czemu tu węgla nie ma? O co tutaj chodzi? No. Idź w ogóle, nikt cię nie, nie lubi cię nikt. Jesteś najbardziej wkurzającym mobem. No możesz już zginąć za którymś hitem. Kurde, respisz się znikąd, chłopie. To będzie hardkorowe do przeżycia. Bardzo. Ale dobra. Jakoś się udało. Gdzie ja mogę znaleźć węgiel? To jest najbardziej przydatna rzecz w tym momencie dla mnie. I nagle, kurde, drugi villager. Chodź tu, chodź tu, chodź. A, ty mnie nie bijesz, okej. Okej. A ty się respisz, kurde. Noż, już cię lepałem trzydzieści tysięcy razy, no. Ta. Mhm. Bardzo się cieszę z tego, co robisz właśnie. Jest to moje marzenie po prostu. Żeby mi się skończyły wszystkie chlebki, wszystko, żeby mi się skończyło. Już tu biegniesz dalej. Weź ty, stary, się ogarnij. Trochę. Dobra. Mamy chwilę, kiedy oni mnie atakują. Jakimś cudem.
Dobra, fajnie. Superancko. Długa chwila, powiem szczerze. To się przyda. U. Idziesz tu, wie, wiem, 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 wiem. Ja już się znam na wam. Dwa, trzy. Dajcie mi kopać dalej. Idzie coś, idzie, idzie coś. Nie, niczego nie ma. Dobra, łatwo. Nie wiem, czy chcecie oglądać, jak będę się, nie wiem, czy chcecie oglądać, jak będę się klepał z tymi mobami, ale może jest to ciekawe dla was, jak ja się emocjonuję. Jak ja się wkurzam na te moby, może jest to dla was ciekawe. Nie wiem, nie mam pojęcia. Ej, patrzcie, gold. Jest go trochę, w sensie cztery są. Ale on się jest, w sensie on się może przydać akurat. I jest dużo tego. Jakbyś mógł mi trochę zniszczyć tego, co? Może... Widzę, że nie dostałem z tego nic. E, ale sobie mam cobblestone'a. A, zapomniałem, że nie jestem na Badajonie przecież. Dobra. Mm, to mamy w sumie dużo rzeczy teraz tu. Stąd jest dużo. Akurat. Okej. Okay. Tędy. Tu. Tędy. Tędy. Czy coś tutaj... Ile żem zebrał? trzydzieści dwa. No dobra. Już jest całkiem spoko liczba właściwie. Eee, ale co dalej? Mm, co dalej? Pytanie, co dalej? No nie, ja przez to nie chcę przechodzić na pewno, przez ten rój wielkich mobów tylu. Dopóki nie ogarnę sobie czegoś, to ja przez to nie będę przechodzić. Diamenty. Może się do nich dostać. Zanim ktoś inny je zbierze. Tylko jak, kurde, jak mnie tu będzie co chwilę coś spychać. I tu są jeszcze, dobra. Okej, jakoś to się ogarnie. Pozabiłem trochę te moby i teraz idziemy. Schodzimy, schodzimy, schodzimy szybko. Nie, bo to się zarwie. Nie, nie wiem, czy się zarwie. Bo żeby mi nic nie walnęło mi nic. Tylko o to proszę. Dobra, nic nie wskoczy już tutaj. Teraz tak, te diamenty są gdzieś w tym miejscu. Ale nie wiem jeszcze konkretnie gdzie. Ale wiem inną rzecz. Okej, są tu trzy bloki, znaczy dwa bloki tu. Czyli będą na tej wysokości tej kratki.
Uuu. Aha. Super. Ale będzie na diamenty. Oj! Tu jest duża lawa pula. Ej, tutaj można zrobić. Ej, kolejne diamenty są. Ale to nie wiem, czy w tym filmie to <laughs> zrobimy. Ja bym się wrócił do bazy. Ja mam tutaj home'a w ogóle? Home? Czekaj. Chyba nie mam home'a. Dobra, to idę do góry w takim razie. I szybko uciekamy stąd teraz. Już nie obchodzi mnie nic. Znaczy, obchodzi mnie jeszcze jedna rzecz w sumie. Obchodzi mnie ten murek. Tu są jeszcze dwa takie. Jak się uda zebrać, to będzie świetnie. Co to kuźwa był za dźwięk? Ja się boję tego dźwięku. To jest naprawdę straszny dźwięk. Nie lubię tego dźwięku. Nie. Szybko, kurde. Dobra, udało się. Tylko idź se, proszę. Idź ode mnie. Idź ode mnie. Proszę, idź ode mnie. Jezus, myślałem, że on mnie bije. Dobra. Tu. Tu coś jest. Dobra, idziemy w górę. Idziemy lepiej pierdzielić z nimi. Nie po tutaj przyszedłem, żeby się z nimi bić, sorry. Sorry, panowie. Kurde. Prawie myślałem, że spadnę. Czekajcie, e, jestem. Tu jest ten most, a tamto wejście jest tędy. Jesteśmy w tym miejscu. I to jest to wejście, okej. Wszystko jasne. Ale ja tak nie lubię tego dźwięku. Zawsze mnie, zawsze mnie tak straszy ten dźwięk. Nie wiem, po co Minecraft go dodał. To będzie gra dla dzieci, takich jak ja. I co? Nie ma. Nie straszą.
Wszystko zrobić, żeby się nie wywalić po prostu. Tędy chyba się wraca. Albo i nie, nie pamiętam. Tutaj jest mój most. Czy to nie jest takie istotne, jak się wracało, bo po prostu wystarczy, że się podkopię do góry. Dwa, cztery. O, nawet żelazo znalazłem, patrzcie. Jak miło. I to będzie pełna ruda. Więcej niż pełna. Miło. Bardzo miło, naprawdę. Chodzimy tędy. Raz, dwa, trzy. No i tu już jest ziemia. No jeszcze nie ma. A to jeszcze, to nie jest ziemia. To jest nagle tutaj blok się inny pojawił? Myślałem, że to już jest ziemia. Myślałem, że zaraz wyjrzymy i zobaczymy. Trzy. Dobra, to ja... Może to będzie ta ziemia teraz. Hmm. Słyszę pająki. Okej, to jest ta ziemia. Ale czemu nie mogę płynąć? <gasps> Jestem pod lodem, bo ja nie wiem, gdzie jestem teraz. Yy, halo, tutaj jest nasza farma. Dobra, to ja idę się położyć jeszcze. I będziemy kończyć odcinek. Jeżeli wam się spodobało, to możecie zostawić łapkę w górę. I będziemy, będę się starał nagrywać więcej takich odcinków, bo mówię, wracam do serwera i fajny serwer jest, spoko. Możecie wbijać na serwer, stronę i tyle. Także to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie robicie. Dziękuję bardzo. Siemka.